Hejka kochani, ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku odcinek oceniam TikToki mojej siostry. Myślę, że bardzo... O Jezu, co ja zrobiłam? O. Myślę, że bardzo wam się spodoba ten odcinek. Też, no. To jest jeszcze konto mojej siostry, jak coś. Julu 111. I będę je oceniała. Tak, jesteśmy siostrami. <laughs> Ale okej. Ale też będę mówiła czasami prawdę. Więc pierwszy TikTok. Te buty są stworzone do chodzenia. I to będę robić. No dobra, widać. Ten oceniam na skali 1 do 10 to 8 na 10. 8 na 10. Luna! Jaki słodziak Luna! Luna jest słodka naprawdę, słodziak mały. Luna tak się na nią patrzy jak na ostatnią, wiecie, jak na ostatnią taką wariatkę. Oceniam to w skali 1 na 10, 10 na 10. Bo to było naprawdę śmieszne i ta mina Luny. O, moja mama. No widzisz, potrafisz wcześniej wstawać. Czekajcie. O Jezu. Ja, która 5 minut temu skończyła czytać książki. <laughs> Też to na 10 na 10. O. Uwielbiam ten dźwięk. O Jezu. 10 na 10. O. 10 na 10, a ja tu jeszcze napisałam, że słodziak. O. Luna jest naprawdę słodka. O.
Get the London look.
Jaki to jest dystansik, proszę.
Get the London.
10 na 10.
Sweet Veruca say?
Daddy, buy me North Korea.
When Veruca says It's like a battle cry, and when Veruca says Well, I've jelly for a spine, and if Veruca said I'd know it.
Mine. Mine.
What did sweet Veruca
10 na 10, bo to było naprawdę słodkie i fajne. O. Jak widzicie, to ja jestem, siedzę na krześle jak coś.
Fajne, naprawdę podoba mi się. 10 na 10.
Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Hey boy, really wanna see me? You can go downtown with a girl like me. I'm a savage.
Classy, bougie. 10 na 10.
Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu z Julką i tutaj właśnie widzicie, przygotowałam sobie piżamę i zgasiłam światło i tutaj się pokazałam już w łazience. Nalewałam wodę do wanny i poszłam się umyć. Jak się już umyłam, to umyłam sobie twarz żelem micelarnym oraz kremem dla dzieci, ponieważ ja mam bardzo delikatną skórę. I hejka kochani,
9 na 10.
witam was bardzo
O, G, G. Poczekajcie, ja to z nimi zatańczę, dobra? Dobra, myślę, że mi się uda. Czekajcie, bo ja muszę tu w ogóle... O. Fajnie, a w ogóle słuchajcie, chciałam was zaprosić na mojego TikToka Karolina Pitala, jest w opisie nazwa moja i na TikToka Lili. Tak, też jest w opisie i po prostu słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, chyba nie była na odcinku, nie wiem, chyba była. Tak, oto Helenka. Może znacie, może nie znacie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale jak... Pewnie nie wiecie. Helena to jest zabawka z mojego dzieciństwa. W ogóle ma nowe ubranka, więc zostawcie dużo łapek w górę. Jakby, no. W ogóle Helenka ma nowe ubrania i nową fryzurę. Kiedyś to ona miała taką fryzurę, wiecie jaką? Ona miała tylko fryzurę. A tak to moja mama kiedyś jej zrobiła warkocze. Tak, więc fajnie. Ale Helena to jest moja zabawka z dzieciństwa i pewnie każdy po prostu zatrzyma taką zabawkę z dzieciństwa, bo to jest bardzo fajne. I ja właśnie zatrzymałam ją. Ja nie pamiętam, ja miałam chyba 5 lat, jak ją uszyłam z moją mamą. Helenkę, ale nie wiem. Ja po prostu się z nią bawiłam, ale serio, słuchajcie, jak byłam mała, no i w sumie, no dalej coś tam z nią robię. Więc łapki w górę.
Let me check my chest, my breath right quick. He never seen it in a dress like this.
O, tutaj ja w ogóle.
He ain't never even been impressed like this.
I po pierwsze to ja w ogóle tego tańca nie kumałam i ja do Julki mówię: Julka, przecież ja tego w ogóle tańca nie rozumiem. A ona do mnie: spokojnie, spokojnie, spokojnie. No to patrzyłam się na nią. Na 10 na 10. O.
Jezu! Ja się wywaliłam.
Gdzie
Jest Shrek?
No więc nie wiem, gdzie go nie ma.
Próbujesz mi wmówić, że nie wiesz, gdzie jest Shrek?
Nie byłbym do końca szczery, twierdząc, że nie mogę z całą mocą zaprzeczyć.
Gdzie
Jest Shrek?
I guess I'm play date to you.
O Jezu, to jest takie piękne. Naprawdę, Julka to zrobiła ładnie. No powiem szczerze, że 10 na 10. Takie wielkie 10 na 10, bo to było naprawdę śliczne. O, take my horse to the water. Poczekajcie, ja to zatańczę z Heleną. Mogę zatańczyć z Heleną. I w ogóle nie hejtujcie mnie za to, że po prostu mam zabawkę z dzieciństwa, bo no pewnie każdy ma zabawkę z dzieciństwa, o ile nie ma, ale taką zabawkę z dzieciństwa pewnie też ma ktoś, albo piłkę, albo coś takiego, pluszaka, jakiegoś misia, więc naprawdę, ale ktoś się na pewno nie przyzna, no bo się wstydzi, tak? A ja po prostu tak sobie uznałam, że no po co to po prostu kryć, no. W ogóle jeśli chcecie zobaczyć kolekcję ubrań Heleny, to zostawcie dużo łapek w górę, tak? 10 łapek w górę i nagram kolekcję ubrań Heleny, tak. Więc no. Ale Helenka też ma własnego TikToka, Helenka121 też napiszę w opisie. Więc Helenka też ma własnego TikToka, jak coś. I też tańczę na moim TikToku. Zaraz wam pokażę, na końcu. Fajne, takie inne. 10 na 10.
Pytam się ciebie, gdzie jesteś?
No jestem.
Mogę ja oceniać z Heleną? Ops, ja wskoczyłam prawie na łóżko. O, zobaczcie.
To powiedz gdzie.
Ale co potrzeba?
Co ciebie to interesuje, co potrzeba? Mam chęć cię zobaczyć. Gdzie ty jesteś?
Tak, no to włącz sobie mojego Instagrama.
Gdzie ty jesteś? Pytam się ciebie, gdzie jesteś.
10 na 10.
Długo jeszcze tutaj czekać mam, bo do
Obrazu zaczę gada tu jak nic. Jedziesz, Joanna.
I tak mi jakoś ciężko, samej wśród tych ścian tworzyć się dało. Czy długo jeszcze
10 na 10, fajne. Jak coś, to Julka miała moją bluzę Stitch. Pożyczyłam jej. 10 na 10, fajnie było. Poczekajcie, zatańczę to z Heleną, albo nie, sama. Helena będzie tańczyła. Poczekajcie, bo ja nie mogę. Czekajcie, bo ja... O Jezu, ja szłam.
Fajne to jest naprawdę, 10 na 10.
Hejka, witam was w kolejnym vlogu z Julką. Ogólnie tutaj będę oglądać serial z moją siostrą Karką. Tutaj wam ją pokazałam. I teraz szłam po coś do jedzenia do kuchni.
W ogóle tutaj, jak pewnie zauważycie.
Hejka, witam was w kolejnym vlogu z Julką. Ogólnie tutaj będę oglądać
O, tutaj jest Helenka i tu jest ta lalka właśnie, co dostałam ją na 2019. Taka lalka mówiąca po angielsku.
serial z moją siostrą Karką. Tutaj wam ją pokazałam. I teraz szłam po coś do jedzenia do kuchni. Tak, zaświeciłam światło i pokazałam wam lodówkę. Jest okej, ale nie byłam na nic głodna z tego. Wszystko było w miarę okej, ale i tak nic nie wzięłam i poszłam. Hejka,
10 na 10, bo to było naprawdę. Ja nie umiem tańczyć jak coś. Jezu, Luna! Wiedziałam, że to jest Luna. 10 na 10. I can do it. I can do it. I can do it.
But I'm only human.
10 na 10.
Hejka, kochani, witam was na drugiej części vlogów z Julką. Tutaj widzicie, bo nie brzydko pościelę łóżko i teraz magic dodałam i mamy pościelone łóżko, że zmieniam tak totalnie z filmikiem, z której poszłam wybrać piżamkę. Wybrałam moją ukochaną Kigurumi i się w niej przebrałam.
Kigurumi oczywiście.
Hejka.
10 na 10.
Więc hejka, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobię coś na podstawie vlogów z Mrozek. No i tutaj ogólnie tutaj zdjęłam okulary i puściłam wodę, że myję twarz. Nakładam taki płyn, żel i krem do twarzy dla dzieci, ale ja mam bardzo delikatną skórę, więc nie wybrałam, tutaj mam baby face'a. No i umyłam tutaj zęby, zgaszam i tutaj pokazuję moją twarz i zgaszam światło. I do
Dobra, słuchajcie, to już chyba koniec. Nie obejrzałam wszystkich TikToków Julki. No, ale w ogóle chciałam wam pokazać TikToka Helenki. Czekajcie. Wyjdę sobie tutaj. Helenka 121. I tutaj miałam udział. Really?
Hey, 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 hey. Shh, dude, no.
No.
You gotta go like, like.
Więc zapraszam serdecznie na Helenka 121 i na konto mojej siostry Julu 111. Tak. No i też zapraszam na mojego TikToka Karolina Pitala. Pa, kochani, do następnego odcinka.